Rozdział drugi. Myśli. Najsprawniejsze skrzydła. Wspomnienia. Myśli. Najsprawniejsze skrzydła. Lecą tam, gdzie kiedyś coś miłego nas spotkało. Ciepło ręki, spojrzenie, dobre słowa, wyrazy pierwszego znaczenia, coś z ukojenia. Tam pouczenia, uwagi. Tam pierwsze kroki, bliskość rodziców, rodziny. Drewniana kolebka kołysała i razem z nami pieśni słuchała. Pieśń o tym do dziś została.